Witajcie, ja jestem Gajzant i dzisiaj wam pokażę moje płatne gry. Właśnie, płatne. Wczoraj je sobie kupiłam. To znaczy PewDiePie Tuber jest bezpłatne, ale kupiłam sobie pakiet za 30 zł, Air Control za 9 zł, w Kingdom Rush nic, World of Sandals za tam 20 zł, Frontiers za 9 zł i Game of War za 79 zł. Wydałam bardzo dużo. A, i jeszcze 60 zł za abonament. To będzie jakieś gdzieś koło 200. Pokażę wam w Game of War, ile mam hajsu. Już mi się włącza. O, jesteśmy. Mamy. O, tu można na przykład sobie kupić jakiś pakiet z 200 milionów sztuk złota, 100 trylionów kamienia, 675 trylionów żywności. Tutaj mamy jakieś żetony, 100 trylionów PD bohatera. Ja mam oczywiście go uwięzionego przez jakiegoś gówniarza, który mnie zaatakował. Tu mamy moje przedmioty, o kufry, mamy tutaj tak dużo kufrów, że aż mi się żygać chce od nich, po prostu tyle mamy tego. Tutaj jakaś opaska budowniczego, surowce. Ciągnie się to aż po sam koniec, aż po sam koniec, aż do epickiego kufru. Wojna, 4 tarcze pokoju, 24 tarcze pokoju i 7-dniowa tarcza pokoju razy 3. O, tutaj jakaś 5-minutowa premia, zwiększenie ataku, 50 tysięcy tam jakieś gówienka. Mamy level 17 już. Jesteśmy w naszej wiosce. Ło, 17, co? Już mam taką twierdzę wielką? Ło, nie spodziewałam się tego. Wybuduję sobie jeszcze. Nie. Co tu jest? Mamy tak. Mamy czwarty, o, piekielny konkurs się jakiś rozpoczął. Nasze miasto nazywa się Grepolis. Jesteśmy najpotężniejsi. Nie no, dobra, żartuję. Nie jesteśmy najpotężniejsi. No ale jesteśmy dosyć duzi, no. No dosyć jesteśmy sporzy, bym powiedziała. Mamy tutaj całą naszą twierdzę. My tu sobie 3000 zabójstw. Dużo. Tutaj mamy nasze królestwo. Mamy dużo kopalń, przez co ruda nam się zwiększa bardzo szybko. Mamy dużo kopalń też, nie tylko rudy, i też te pieniądze głupie. O, tu na przykład sobie ulepszymy. Tu nasze wymagania to jest koszary i mury. Mury oczywiście tak. Oczywiście muszę ulepszyć kuźnię. Mamy tyle tego hajsu, że możemy jego spokojnie wydawać. 17 i mury na 17. Teraz, żeby koszary ulepszyć na poziom jaki? Na jaki tutaj mamy poziom ulepszyć? Koszary poziom 17. A do którego można tutaj ulepszać? Do 31. 17. O, żeton koniczyny. 17. No, R. Jezu, co ja gadam? Kamieniołom. Okej. Kamieniołom możemy do 17 ulepszyć. 15. 16. Ło, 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 ło. Ło. Maksymalny atak. Maksymalny atak. Ło, ło, ło. Jakie kombo, ło. Odbiorę sobie. Dobra. Okej, już, już, już tego nie chcę, tego lochu, już. 17. Możemy sobie wydawać spokojnie to złoto. Jeszcze nam dużo zostało tego złota. Spokojnie. Dobra, teraz możemy ulepszać koszary. Koszary, 15, 16 i 17. O, jest. I teraz możemy sobie 18 twierdzę ulepszyć. Tak. Okej. 18. I tak, przedmioty. Moje przedmioty, skarby. Użyj. Okej.
Tak wygląda nasza twierdza. Po prostu super twierdza. Nie możemy zaatakować złodziejszego jelenia. Możemy za to zaatakować. Czekajcie. Albo nie wiecie co, wejdziemy do królestwa. I nie chcę tam wejść do magazynu. Tam. Wejdę sobie tutaj. O. A, szpital? Nie. Co? Nieważne. Lepszymy sobie do 10. koła. 4. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Raz. I dwa. I trzy. Raz. Dwa. Trzy. Co ja tu? Nie, nie. Ulepsz. Nie chcę tam ulepszać. 11 tutaj mam. Raz. Dwa. I trzy. Raz. Dwa. I trzy. Oddziały strategiczne i dzikie oddziały. Tu są barbarzyńcy. Jacyś. Włóczników jeszcze tutaj wyszkolimy. Raz. Dwa. Trzy. Raz. Dwa. Trzy. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. I już to wszystko. A właśnie, dzikie oddziały barbarzyńców sobie. Przejść do akademii.
Tutaj możemy sobie barbarzyńców. Uj, muszę zdobyć więcej. Muszę zdobyć więcej tego. 100 milionów. Klikaj, klikaj, klikaj. To są moje właśnie gry. Gra. Mamy dużo hajsu. Z czego jesteśmy? Tak, za 200 sztuk złota. Dawaj. Tak, mamy barbarzyńców. <laughs> Jest, tu są jacyś topornicy. Tu są bezcerzerzy, rozbójnicy, walkirie jakieś. Nareszcie mamy barbarzyńców. Raz, dwa, trzy, cztery. No co? Nie wyszkoliło mi? Tak, wyszkoliło. Teraz mamy wszystko po 10 koła. Więc możemy atakować wszystkich. Dosłownie wszystkich. To znaczy nie wszystkich, ale no większość, o. Tu jest jakieś Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. My sobie pójdziemy na dół. Albo nie. Wiecie co? Skończymy za chwilkę ten odcinek. Bardzo fajna gra, polecam. Trzeba mieć dużo pieniędzy, żeby wydawać na tą grę na przykład, nie wiem, 400 zł. To po prostu, no, jak się ma pieniądze, to jak się wyda je, no to po prostu będzie się bogatym. A ja wam mówię pa i do następnego odcinka i razu.